Budujesz domek z kart, Kopciuszku? Co się dzieje? Robin i Kapturek sprawiają, że karty drgają. Powoli, Kopciuszku. No dalej, tak mało ci brakuje. Nie podchodź zbyt blisko, Kapturku. Świetny refleks, Kopciuszku. Domek jest bezpieczny. O, o! Wow, ale duży domek z kart. Tak, Robin. Dom trzeba sprzątać. Uważaj na karty, Robin. Domek się rozpadnie. Świetny pomysł. Dzięki magii się nie rozpadnie. Wow, wygląda niesamowicie. O nie! Czar pryska o godzinie dwunastej. Hop, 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 hop. Gra w klasy jest fajna, prawda, Kopciuszku? Twoja kolej, śpiąca królewno. To nie ma końca. Dalej! Dasz radę, Auroro! Jesteś już zmęczona? Hmm, musisz nabrać formy. Kopciuszek pomoże ci trenować. Jesteś taka silna, Kopciuszku! Dobrze, Auroro, bardzo się starasz. Hej, to jest oszukiwanie. Dalej, dziewczyny, dacie radę. Albo nie. Czas na ostateczny test. Wyścig z przeszkodami. Naprzód, Auroro!
Świetnie ci idzie. Dalej, ostatnie wyzwanie. Tym razem dasz radę. Tak, zrobiłaś to! Co dalej, Kopciuszku? Dobry pomysł, Auroro. Po ciężkim treningu trzeba odpocząć. Myślę, że wystarczy na dziś. Nie sądzisz, Kopciuszku? Wszystko w porządku? Zgadza się. Też zasługujesz na odpoczynek. Już tu są. Witamy na piżamowym przyjęciu małej syrenki. Co tam macie, dziewczyny? Czerwony kapturek przyniósł słodycze. Śpiąca królewna przyniosła zestaw do makijażu. To będzie najlepsze przyjęcie w historii. Przybij piątkę, śpiąca królewno. Śpiąca królewno. Dziewczyny robią makijaż. Wow, świetnie wyglądasz, kapturku. Czy nie jest piękna, śpiąca królewno? Wygląda na to, że jest zajęta. Czas na tańce. Tak, świetne ruchy. Dalej, kapturku. Wygląda na to, że śpiącej królewnie się podoba. Co? To niegrzeczne. Nie rozstaje się z telefonem. To bitwa. Walka na poduszki. Zostaw ten telefon. To zabawne zdjęcie. Wspaniale się bawią. Ale tęsknią za tobą. Ach, dziewczyny! Walka na poduszki. To najlepsze piżamowe przyjęcie. Witamy w konkursie na szefową kuchni. Dzisiaj konkurują Królewna Śnieżka i Kopciuszek. A oto nasz sędzia, Królowa Śniegu. Zobaczmy dzisiejsze wyzwanie. Babeczka! Zawodnicy na znak. Przygotować się. Start!
Wow, świetna technika, Śnieżko! Naprawdę się starasz, Kopciuszku. Idealnie zrobione. Zobaczmy, jak wam pójdzie. Czas płynie. Pycha, te babeczki pięknie pachną. Myślę, że piekarnik był za bardzo nagrzany, Kopciuszku. Pospieszcie się, dziewczyny. Zostało mało czasu. Wow! Te babeczki są idealne. Czas dobiega końca. Kopciuszku, chcesz użyć tajnego składnika? Myślę, że to nie fair. Ale nerwy, zostało kilka sekund. Czas minął. Ups, kiedy zegar wybija dwunastą, magia się kończy. W konkursie zwycięża Śnieżka! Ale jak podzielić dwie babeczki, skoro jest was troje? To na pewno pomoże. Pobawmy się na placu zabaw, piękna i bestio. Wow! To największa zjeżdżalnia, jaką widziałam! Nie chcesz iść na zjeżdżalnię, bestio? Cóż, to też wygląda fajnie. Ale myślę, że piękna woli... Przynajmniej jedno z was dobrze się bawi. Wolałabyś zjeżdżalnię, co? Bestio, już się pobawiłeś, gdzie chciałeś. Teraz czas, żeby piękna wybrała. To jest takie nudne. Ale fajnie. O nie, wszystko w porządku, piękna? Chyba znudziły się jej te zabawy. Nie chcesz się już bawić z bestią?
Biedna bestia, wygląda na przestraszoną. Chodź, obiecuję, że będzie fajnie. Dasz radę, bestio. Zaufaj pięknej. Dobra robota! Bestio, podobało ci się? Uwielbia to! To było fajne przyjęcie, piękna i Aurora. Cześć, królewno Śnieżko! Ale tu bałagan! Co z wami, dziewczyny? Nie będziecie sprzątać domu jak królewna Śnieżka? Robot? Użyjesz go do porządków? To wygląda na oszustwo. Wszystko czyste i schludne. O, o! Zatrzymajcie go! Szybko, bo eksploduje! Wow, królewno Śnieżko, ale tu błyszczy! Co się dzieje z robotem? Dobry pomysł! Po prostu trzeba go naoliwić. Niech ktoś go zatrzyma! O nie! Bałagan jest większy niż wcześniej. Witaj, królewno Śnieżko. Skończyłaś już sprzątać? Świetnie! Teraz możesz się zrelaksować. Gdzie są Aurora i Piękna? Jeśli chcesz dobrych wyników, musisz zrobić to sam. Dobranoc, Kapturku. Dobranoc, Śnieżko. Dobranoc, Robin. Robin? Myślisz, że to dobry pomysł? Powinieneś się przespać. Czas wstawać! Dzień dobry! Robin, pora snu się skończyła. Grałeś całą noc?
Hej, Robin, chcesz zagrać? Ups! Spróbuj na bramce. Auć! Przynajmniej obronił gola. Co się dzieje z Robinem? Wygląda na chorego. Hmm, masz jakiś pomysł, Śnieżko? Chodźmy do szpitala. Dalej, Robin, próbują cię wyleczyć. Zbyt szorstki? Wygląda, że nie ma gorączki. Spróbujmy czegoś innego. Zastrzyk! To łóżko wygląda bardzo wygodnie. Wygląda, że potrzebował trochę snu. Dajmy mu odpocząć. Spójrz na te ciasteczka, Robin. Jesteś głodny? Zjesz jedno? Nie, Robin, nie jedz wszystkich naraz. Czemu to zrobiłeś? Dostaniesz czkawki. Dalej, Robin, nie rób z tego zamieszania. Widzisz, to tylko czkawka. To książę dramatu. Woda na pewno pomoże. Ups. O nie! Teraz Śnieżka ma czkawkę. Bestio, musisz pomóc Robinowi i Śnieżce. Mają czkawkę. Co robi bestia? Przestraszy ich. Dobry pomysł. O, wyglądasz tak słodko, bestio. O nie! Kolejna ofiara czkawki. Twoi przyjaciele mają zaraźliwą czkawkę, Alicjo. Potrzebują pomocy.
O, pająk! Chwila! To nie jest prawdziwy pająk, to zabawka. Jest prawdziwy! Jesteś niegrzeczna, Alicjo. Hej, zadziałało! Nigdy więcej czkawki! Tak, pająk was uzdrowił! No nie! Wiem, mała syrenko, bardzo dziś upalnie. O nie! Automat z zimną wodą. Masz szczęście, Koral. Dalej, automacie, Koral chce się pić. O nie, automat połknął monetę. To nie zadziała, Koral. Nie, Koral, nie rób tego. Zaklinujesz się. O, o! Wow, w porządku, Koral? No jasne, automat nie działał, bo nie był podłączony. Kupmy teraz zimną wodę. Nie mów, że nie masz już monet, Koral. Musisz jakąś znaleźć. Nie ma to jak bieganie, prawda, Kopciuszku? Dobry pomysł. To ważne, by pić wodę po ćwiczeniach. Wow, ile już wypiłaś? Jeszcze jedna, Kopciuszku? Nie powinnaś tyle pić. Hurra! Chodźmy szybko do automatu. O nie, jest pusty. Jak to? Nie powinnaś wypić wszystkiego, Kopciuszku. Nie ma nic dla Koral, a bardzo chce się jej pić. To ostatnia butelka. Zostawiłaś ją na później? Super, dzięki, Kopciuszku. Czas na lekcję Królowej Śniegu. Rysujesz coś śmiesznego, Roszpunko? Ale ładny rysunek. Piękna ma rację, to nie czas na wygłupy. Wreszcie Roszpunka zacznie się uczyć.
Rozumiem. Nie wygląda na rozbawioną. Myślę, że piękna chce się tylko uczyć. Powinnaś przestać, będziesz miała kłopoty. Wow, ale fajny papierowy samolot! O, o, myślę, że obie macie kłopoty. Biedna piękna, została ukarana za krzyki. Chcesz opuścić lekcję? Następnym razem się nie wygłupiaj.